Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was kolejny filmik z malowaniem i rysowaniem i namalowałam dla Was lizaka w stylistyce kawaii, którą świetnie znacie, już Wam pokazuję, co będzie nam potrzebne. Przede wszystkim biała kartka, nie za duża i do tego cienkopisy i flamastry. Na przykład mam tutaj czerwony cienkopis, pomarańczowy flamaster, fioletowy, żółty i zielony cienkopis, niebieski flamaster, czarny do konturów oraz ołówek do naszkicowania. Najlepiej z gumką oczywiście. I zaczynam od naszkicowania lizaka. Oczywiście może być różny kształt, ja się chyba zdecyduję na okrągły. Możecie sobie jako szablon wziąć na przykład szklankę, a ja postaram się od ręki narysować kółko. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o lizaka, nie musi być zupełnie symetryczne. I do tego jeszcze patyczek, po prostu dwie równoległe kreski. I teraz możemy w różny sposób e, zrobić tego lizaka w środku. Ja chyba zdecyduję się na spiralkę, ale tutaj możliwości jest dużo więcej. I spiralkę po prostu rysujemy jak ślimaka. I jeszcze brakuje oczek. Tutaj co nam nie wyszło, możemy poprawić, żeby było um, tutaj nie tak kanciasto. A ja za to naszkicuję oczka, te oczka charakterystyczne dla stylistyki kawaii. Dosyć nisko, tu będzie jedno oczko, a tu będzie drugie. I jeszcze buźka. Jedno kółeczko i drugie kółeczko. I dookoła zaraz będziemy kolorować. Najpierw możemy pokolorować na czarno oczka. Albo i nie. Zaczniemy od czerwonego, czerwonej spiralki.
I lizak gotowy. Em, tutaj jeśli chodzi o flamastry, musicie uważać, żeby kolory się nie mieszały, ponieważ flamastry troszeczkę się rozlewają. Z kredkami byłoby łatwiej. Em, a poza tym, em, tak wygląda efekt końcowy, czyli mój lizak w kolorach tęczy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, to będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam Was również do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!